Otóż przypominam, że już w roku 91 jako prezes UPR-u proponowałem rządzącemu wówczas Kongresowi Liberalno-Demokratycznemu podniesienie wieku emerytalnego w stosunku do tych, którzy będą opłacali pierwszą składkę. Gdyby KLD przyjął tę propozycję, to dzisiejsi 40-latkowie zostali wiek emerytalny w wieku 78 i niczyje prawa nie byłyby naruszone. Niestety KLD tłumaczył wtedy, że nie może stracić poparcia społecznego. Natomiast podniesienie wieku emerytalnego tym, którzy już mieli obiecaną emeryturę, to naruszenie zawartej umowy i pogwałcenie praw nabytych. Kongres Nowej Prawicy oczekuje, że Trybunał Konstytucyjny jasno się w tej materii wypowie. Bo nie są ważne demonstracje uliczne, tylko ważne jest, co powie Trybunał Konstytucyjny. Ja nie wierzę, żeby Trybunał pozwolił na naruszenie praw nabytych emerytów. To jest niemożliwe.
A czy jak pan się odnosi tutaj do demonstrujących? Będzie pan za nimi? Czy mógłby pan kilka słów na ten temat powiedzieć?
To znaczy, ta demonstracja, widziałem, że ona jest przeciwko ZUS-owi.
Tak, tak. I co pan, mógłby się pan do tego odnieść?
Słucham? Tak, my jesteśmy przeciwko przymusowi należenia do ZUS-u. To jest normalny komunizm. Wszyscy ludzie muszą należeć do ZUS-u, tworzą jedną wielką rodzinę, no, komunizm. Trzeba przymus zlikwidować. Przy okazji zwracam uwagę na konsekwencje, o których nikt nie mówi. Mianowicie przyczyną przymusu emerytalnego jest spadek dzietności, drastyczny. Wszystkie kraje, które wprowadziły przymus emerytalny, odnotowały spadek dzietności, bo normalni ludzie muszą mieć dzieci, żeby na starość się utrzymały. Jak mają obiecaną emeryturę, to po co im dzieci? Tylko kłopot. I przyczyną spadku dzietności jest przymus emerytalny. Trzeba go zlikwidować.
A co oferuje pan w zamian?
Nic. Po prostu jak ktoś chce, to niech się prywatnie ubezpieczy.
To wystarczy?
Oczywiście. Ja rozumiem. My wierzymy w zasadę, że każdy jest kowalem własnego losu. Jak ktoś się nie ubezpieczy, to jego sprawa. Co nas to obchodzi?
A co według pana mogłoby zastąpić tą obecną reformę emerytalną?
Prywatne, dobrowolne ubezpieczenia, jeżeli ktoś będzie chciał. Ja bym się nie ubezpieczył na przykład. Ja bym wolę włożyć te pieniądze w dzieci, w ich wykształcenie i wtedy jak będę miał załóżmy 7 dzieci, to one na starość ojca utrzymają, nie? Bo co to jest dla nich? Nie?
Oczywiście.
To jest o wiele lepsze niż ZUS.